Ty płacisz, ty wymyślasz, ty piszesz scenariusze.
Mam 18 lat. Jestem napakowanym brunetem hetero.
Kocham cię.
Chcesz mnie?
Nie lubię spanku, wiesz o tym!
To się rozbieraj! Miło cię poznać, Marcinie.
Ciebie również, Paweł.
Nie jestem Paweł. Mam na imię Tomek.
A ja jestem Zbyszek. Widzę, że masz pomysł na nową zabawę.
Nic nie widzisz.
Ale czuję.
Potrafisz czuć?
Co wam podać?
Sprawdzamy.
Ta róża jest sztuczna.
Sama jesteś sztuczna.
Nie będę ci płaciła.
Nie biorę kasy od kobiet.
A zapłacisz mi?
Tak.
Dlaczego?
Żebyś sobie poszła.
Nasz autobus.
Gdzie?
Tam.
Dlaczego nie tu?
Nie wiem.
A co wiesz?
Kocham cię.
Ja ciebie też. Zlałem się w to. Zajebiście.
Paweł zgodził się zostać sam.
Ale ja się nie zgadzam.
Co ci odwaliło?
Kocham Pawła.
No i co z tego? Ja też go kocham. Dzień dobry, dzieci.
Dzień dobry, pani profesor!
Proszę notować temat dzisiejszej lekcji. Patriotyczny model rodziny polskiej.
Moja kolej do niuchania.
No odwal się.
Smakował towar?
Później się przekonam.
Później to ja reklamacji nie przyjmuję.
I'm trying to be all yours, although I ain't answering your calls. Don't say it's false. I'm only following my thoughts. Baby, it's okay. We'll make it better. Maybe I'll survive without this woman in my life. Baby, it's okay.